Hello. I want to play a game.
Dzień dobry, witam w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku zaprezentuję Wam grę Budowa zamku od wydawnictwa Fox Games. Gra jest autorstwa Dominika Erharda, a ilustrację wykonał Maciej Szymanowicz. Tego drugiego pana możecie kojarzyć z gier m.in. Potworne Porządki lub Potwory do szafy, gdzie również wykonał równie piękne ilustracje jak do gry Budowa zamku, o czym za chwilkę się przekonacie. Gra jest dla graczy od 2 do 4, w wieku od 6 lat wzwyż, a czas na pełną rozgrywkę to około 20 minut. Tu już po części ją rozłożyłem, żeby było szybciej, żebym nie musiał rozkładać takiego układu w trakcie filmu. Pudełko odłożę, bo nie będzie nam na chwilę potrzebne, jest nieduże, więc te wszystkie karty spokojnie się w nim mieszczą, ale pudełko już nam jest niepotrzebne. Jakie mamy elementy gry? Otóż mamy takie cztery płytki startowe z numerem 1 w czterech kolorach: żółty, niebieski, czerwony i zielony. I mamy także 45 kart muru ponumerowanych od 2 do 46. Przykładowe karty, jakie Wam tutaj pokażę, wyglądają między innymi tak, czyli w dolnej części będzie cyfra, a na całej karcie będzie wizerunek przedstawiający element muru oraz czasami mogą się pojawić różne postacie bądź armaty, które będą mieć znaczenie, ale nie w podstawowym wariancie gry, tylko w rozszerzonym, o którym wspomnę na końcu filmu. Czyli 45 kart muru ponumerowanych od 2 do 46 oraz 4 płytki startowe z numerem 1. Jaki jest cel gry? Otóż podczas gry gracze będą budować zamki i wygra gracz, któremu uda się najszybciej zbudować zamek składający się z 10 elementów. Płytka startowa liczy się jako jeden element, czyli będzie płytka startowa plus 9 kart muru. W jaki sposób przygotować grę? No, przede wszystkim musimy rozdać graczom uczestniczącym w rozgrywce taką oto płytkę. Przyjmijmy dla naszej tutaj prezentacji, że będziemy grać w wariancie takim trzyosobowym. Nie wiem, czy rozegram akurat całą partię. Spróbujemy, a jeśli nie, to chociaż pokażę Wam mniej więcej, o co chodzi w grze. I kiedy już rozdamy każdemu graczowi płytkę startową z numerem 1, musimy potasować wszystkie karty muru i rozłożyć na środku stołu obrazkami do dołu. Mniej więcej, żeby to był jednolity prostokąt, najlepiej 9 na 5, wtedy najlepiej będzie spełniał swoje zadanie i będzie najwygodniejszy w trakcie gry.
Grę rozpoczyna gracz, który ostatnio zwiedzał zamek lub gracz najmłodszy, a następnie rozgrywka toczy się zgodnie z ruchem wskazówek zegara. Co gracz robi w swojej turze? Otóż spośród rozłożonych na stole kart gracz wybiera jedną, odkrywa ją w taki sposób, aby wszyscy gracze widzieli znajdujący się na niej obrazek i numer, przede wszystkim numer. Następnie gracz może wykonać jedno z dwóch działań. Przykładowo, może tę kartę dołożyć do prawej krawędzi swojego zamku, czyli z tej strony, lub odłożyć kartę na miejsce, z którego została wzięta, obrazkiem oczywiście, do dołu. I tutaj bardzo ważna rzecz. Każda kolejna karta dokładana do zamku musi posiadać numer wyższy od poprzedniej karty. Czyli w tym przypadku, jeśli gracz zdecydowałby się na kartę 38 dołożyć do swojego muru, no to wiedząc, że w talii jest maksymalnie 46, numer 46, no to automatycznie bardzo mocno zblokowałby sobie możliwość dokładania kart, żeby i niemożliwym byłoby uzbieranie wszystkich 10. Więc logicznym będzie i mądrym posunięciem, że taką wysoką kartę na początku by odrzucił. Ale o tym jeszcze będę więcej mówił w przykładowej rozgrywce. I słuchajcie, każdy gracz buduje swój własny zamek, nie można dokładać kart do zamku innego gracza. Jeszcze bardzo ważna rzecz, raz dołożonej do zamku karty nie można usunąć lub przesunąć. Zostaje tam ona po prostu do końca gry. Jeżeli w swoim ruchu gracz wyciągnie kartę z numerem niższym od numerów ostatnich kart w zamkach wszystkich graczy, należy ją usunąć z gry, a gracz po prostu kończy swoją turę. Czyli przykładowo ten gracz, ten gracz i ten gracz mają karty zaczynające się od 20 wzwyż i przykładowo ja w swojej turze wyciągnę kartę, nie wiem, z cyfrą 7, to automatycznie ją usuwam z gry, bo nie ma możliwości fizycznie dołożenia jej już do żadnego muru. No i automatycznie po tym ruchu tura przechodzi na gracza obok. I gra może zakończyć się na dwa sposoby. W pierwszy sposób to, kiedy któryś z graczy dołoży 10. element do swojego zamku. Płytka startowa, przypominam, jest jednym z tych elementów, więc musi 9 elementów muru tutaj sobie zgromadzić. I drugi sposób to, gdy odkryta zostanie ostatnia karta na środku stołu. Też taka sytuacja może mieć miejsce, ale wydaje mi się, że rzadziej niż ta pierwsza.
I w obu przypadkach wygrywa gracz, który zbudował największy zamek z największą liczbą kart. W przypadku remisu wygrywa gracz posiadający w swoim zamku kartę o najwyższym numerze. No to tyle, jeśli chodzi o zasady. Pozwólcie, że teraz pokrótce przedstawię Wam, w jaki sposób wyglądają one w praktyce. Po zakończeniu opowiem jeszcze na koniec o takim dodatkowym wariancie gry, który według mnie jest jeszcze bardziej ciekawszy, bo dodaje pewne elementy, które znacząco wpływają na rozgrywkę, a dodatkowo są karty, które lepiej są punktowane, jeśli dołożymy je do muru, ale o tym powiem po przedstawieniu Wam przykładowej, takiej podstawowej rozgrywki w grę Budowa zamku. Przyjmijmy, że zaczyna gracz po mojej lewej stronie, więc odkrywa kartę cyfra 25, nie decyduje się dołożyć, więc odkrywa w to samo miejsce. Gracz po mojej prawej 31, no jeszcze wyższa cyfra, więc na pewno jej też nie dokłada. Moja tura 38, więc oj, przed chwileczką ją wyłożyłem podczas omawiania instrukcji i zobaczcie, jaką mamy już krótką pamięć. Ponownie tura wraca do tego gracza. 45 na pewno nie. Gracz zielony 39. No coś wysoko nam tutaj te karty się pojawiają. 26. Gracz po mojej lewej 20. Ponownie gracz zielony. No jak tak dalej pójdzie, dobra, już może się zdecydujemy. Gracz ten już się decyduje na dołożenie pierwszego elementu muru. Moja kolej. 27. No niestety nie. Czerwony 8. O, na pewno. Ponownie gracz po mojej prawej. On tutaj pamięta, że była cyfra 20. Decyduje się też na dołożenie jej do swojego muru. Moja kolej. 26. No chyba coś za dużo. Kolej mojego tutaj gracza. O, jak mu fajnie doszło. 20, czyli 21. Moja kolej ponownie. Ja chyba sobie nie dołożę, a jednak się uda. Wreszcie mam jakiś element muru. 6. O i zobaczcie, ten przykład, o którym wspominałem. Gracz po mojej lewej stronie ma cyfrę 8, ja mam 9. Gracz tutaj najniższa jego wartość to jest 14. Wylosowałem cyfrę 6, więc automatycznie karta ta jest usuwana ze stołu. Gracz po mojej prawej 7. Analogicznie to samo czynimy z cyfrą numer 7, bo już jej nigdzie nie dołożymy. Moja tura. 19. Dokładamy. A co tam? Gracz po mojej lewej.
12 też dokłada. Gracz po prawej 46, no na pewno nie, bo jest już to ostatnia karta, którą moglibyśmy dołożyć. 27 dokładamy. Gracz po lewej 11. Też już nie dołożymy jej nigdzie, bo jest to 12, 27, 21, więc 11 nigdzie nie zostanie dołożona, więc odrzucamy ją z gry. Gracz po mojej prawej 5. Podobna sytuacja, też odrzucamy całkowicie z gry. Moja kolej 17. No niestety nie dołożę jej, ale nie możemy odrzucić, bo tutaj gracz jeszcze będzie mógł ją sobie dołożyć do swojego muru, co pewnie w następnej kolejce uczyni dzięki uprzejmości jakby mojej, czyli gracza wcześniejszego. Następna tura gracza 34. Nie decyduje się. Moja kolej 23. No też nie dołożę do swojego i ponownie tę sytuację wykorzysta gracz po mojej lewej, dokładając do swojego muru właśnie z tą cyfrą. 35 za dużo. 32 moja kolej też nie. Gracz po mojej lewej 46 też nie. Ponownie wraca tura do zielonego 31. No nie, troszeczkę za wysoko dla niego, ale dla mnie jak najbardziej, bo już mam 27, więc dokładam. Gracz po mojej lewej 36, no dla niego to akurat będzie zbyt wysokie, więc zostawiamy. 21, 24, a pewnie ten akurat skorzysta. Ja jako gracz tutaj, pamiętając, że tu jest cyfra 36, dokładam do swojego muru. Gracz po mojej lewej wylosował cyfrę 4, nigdzie już nie dołożymy, odrzucamy. Gracz po prawej 25, idealnie, bo akurat tutaj ma cyfrę 24. Moja kolej. Pamiętam, że tutaj gdzieś było 38, chyba tutaj jest, więc się udaje. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jeszcze 3 i bym wygrał grę. Przesunę, żeby sobie zrobić miejsce. Gracz po mojej lewej 3. Też do nikogo się już nie dołoży, więc odrzucamy. Gracz po prawej 13. Analogicznie ta sama sytuacja. Ja 43. Ha, ha, ha. A zaryzykujemy, dodamy. Troszeczkę zawężam sobie pole tutaj manewru, bo jest coraz ciaśniej do końca. 43, czyli mogę tylko 44, 5 i 6, ale myślę, że się uda. Gracz po mojej lewej 28. Oczywiście nie daje za wygraną i też dokłada. Gracz po prawej 16. No niestety nigdzie, nikt z nas już tego nie dołoży, więc tura przepada. 37. No mi to już nic tutaj nie pomoże, ale gracz po mojej lewej jak najbardziej chce wykorzystać, gonić mnie za wszelką cenę, żeby nie dopuścić do sytuacji, w której ja jako pierwszy wybuduję mur, więc dokłada kartę z 37, gracz po prawej Ma cyfrę 25 najniższą, więc dziesiątkę odrzucamy, bo tutaj nikt z nas już jej nie dorzuci, bo mamy znacznie wyższe kwoty. Moja kolej 34. No niestety nie. Ten gracz też jej nie mógłby wziąć, bo już ma 37, więc szuka dalej. 30. No niestety ani on, ani ja już jej nie weźmiemy, ale gracz po mojej prawej chyba z tego tutaj skorzysta, że się pojawiła cyfra numer 30, więc ją losuję. Dokłada, moja kolej 15. Nikt z nas już nie może, bo każdy ma wyższą, więc odrzucamy. Gracz po mojej lewej 42. O, widzicie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No dobrze, będzie bój o pierwsze miejsce między mną a tym po lewej, bo też sobie trochę zawęża, więc bijemy się o te same karty. Gracz po mojej prawej 44. Mógłby dołożyć, ale się nie decyduje, bo chociaż raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No nie, bo jakby wybudował 44, to nie ukończyłby, nie zbudowałby 10 muru, więc on to odrzuca, z czego oczywiście korzystam ja, dokładając 44 za 43, czyli mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Zostanie jeszcze jedna karta i gra zostanie zakończona. Teraz gracz po lewej 33. Nie może dołożyć, bo ma 42, więc odkłada w to samo miejsce, ale ten gracz oczywiście korzysta z sytuacji, dobiera sobie kartę raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, już siódmą w rzędzie. Moja kolej 40. No niestety ja nie dołożę, więc odkładam. Gracz po mojej lewej 45. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I tak naprawdę walka jest o ostatnią z cyfrą 46. I zobaczymy, komu się uda. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Wszyscy mamy po 8 kart i tak naprawdę decydujący ruch jest jakby w rękach jednego z nas, bo każdemu z nas brakuje jednej karty do zakończenia gry. Mi oraz graczowi po lewej brakuje karty 46, graczowi po prawej no może troszeczkę więcej cyfr złapać, bo jest jeszcze 41, 40, no i chyba tylko 41 i 46, więc zobaczymy. Teraz moja kolej, więc losujemy. 22. Niestety nikt nie dołoży, więc odrzucamy. Gracz po lewej 46. Proszę bardzo. I zakończył tym oto sposobem grę, automatycznie ją kończąc. Bo jak widzicie, nie wiem, czy to akurat będzie widzieć na filmiku, postaram się ten mur troszeczkę tutaj zawęzić jeszcze bardziej, żeby pokazać Wam, ile tych kart. Pierwsza jako startowa, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewiąta właśnie 46 na zakończenie muru. Ten gracz w bardzo emocjonującym tutaj wyścigu w budowie tego zamku wygrał, chociaż my tutaj z graczem po prawej byliśmy bardzo blisko osiągnięcia tego samego celu.
No i tak wygląda praktycznie gra w dużym skrócie, w bardzo dużym uproszczeniu, bo wiadomo, jak będziecie grać z innymi graczami, no to oni będą możliwe dokonywać innych zupełnie wyborów. Też każdy z nas ma nieco inną umiejętność zapamiętywania pewnych rzeczy, ale to jest bardzo dobre w tej grze i dlatego tutaj polecam, szczególnie jeśli macie młodsze dzieci w domu, żeby też ją gdzieś im na stół dawać, bo bardzo fajnie ćwiczy właśnie pamięć. To jest takie dość mocno rozbudowane memo połączone z taką grą osadzoną w średniowiecznych czasach, bo któż z nas, będąc dziećmi, nie marzył, żeby właśnie na takim zamku być, może tam mieszkać, być rycerzem, być księżniczką i gdzieś w tym świecie się delikatnie tutaj bawić. Ta gra fajnie to oddaje. Ta gra nie dość, że wykorzystuje elementy memo, oczywiście jest dość mocno losowa, bo nie mamy wpływu na to, jakie tutaj karty zostaną położone na stole, to jest stricte bardzo mocno losowe, ale jest też element decyzyjności, co jest bardzo fajne w tej grze, bo oczywiście wybierając daną płytkę muru, musimy podjąć decyzję, czy dokładamy ją do swojego muru, jeśli oczywiście sytuacja z numerami nam na to pozwala, czy nie. No jest ten dylemat, na pewno wy też się z nim zderzycie. Tak jak pamiętacie na początku, no często losowały się cyfry właśnie o wartości 28, 30 i więcej, a dopiero zaczynaliśmy budować, więc no troszeczkę ryzykowne by było już na samym początku położyć cyfrę no około 25 i więcej, no bo później znacznie szybciej możemy się zblokować i pod koniec szukać już tylko tych bardzo wysokich kart, a ich tutaj może być jeszcze sporo do odkrycia. No ale to wiadomo, to jest, każdy tutaj może decydować już we własnym zakresie, według własnego uznania, dzięki czemu ta gra jest tak naprawdę bardzo dobrą pozycją i lubię do niej wracać, nawet już ze swoją córeczką, która ma jeszcze niespełna 5 lat, jeszcze nie umie liczyć, choćby w takim wąskim, znaczy liczyć umie, jeśli chodzi o takie liczenie 1, 2, 3, 4, ale jeszcze nie zna cyfr, nie potrafiłaby ich odczytać, więc ja jej troszeczkę pomagam. Albo wymyślamy sobie jakieś swoje tutaj zasady, dzięki czemu ta zabawa przy tej grze też nam upływa bardzo przyjemnie. To był podstawowy wariant gry, więc podsumowując, z całego tutaj stosu kart, każdy z graczy, począwszy od tego rozpoczynającego, losuje kartę i decyduje, czy dokłada ją już do swojego muru, czy odrzuca w to samo miejsce, z której ją wyciągnął. I gra się toczy do momentu, kiedy pierwszy gracz nie uzyska muru składającego się z 10 elementów. Pierwsza płytka to jest też jeden element, ta płytka początkowa, czyli każdy z graczy musi dołożyć co najmniej, znaczy maksymalnie 9 kolejnych kart muru, żeby wygrać grę. I kto pierwszy to zrobi, ten wygra.
Wspomnę teraz kilka zdań o tym dodatkowym wariancie, o którym wspominałem kilka minut temu. Osobiście uważam, że jest on znacznie bardziej ciekawy niż wariant podstawowy. Wiadomo, tamten, który rozegrałem taką przykładową, szybką rozgrywkę, jest raczej dla młodszych graczy, którzy dopiero wchodzą w świat karcianek, planszówek, dopiero co może nauczyły się liczyć, więc tamten wariant jest jak najbardziej dla nich. Ja jednak, jak już widzę, jak już mam grać z nieco starszymi dzieciakami lub z taką wczesną młodzieżą, to proponuję wariant właśnie rozbudowany o pewne nowe zasady. Otóż taką najważniejszą cechą tego wariantu jest to, że postacie znajdujące się w zamkach, a dokładnie na murach zamku, dostarczają graczom dodatkowych punktów. I dodatkowo jeszcze po zakończeniu gry gracze otrzymują jeden punkt za każdą kartę w swoim zamku oraz dodatkowo punkty za postacie znajdujące się na kartach muru. Król tutaj jest z cyfrą 41, charakterystyczny, z długą białą brodą. Jeśli będzie na waszym murze na zakończenie gry, dostaniecie za to dodatkowe 3 punkty. Taka sama wartość punktowa jest za królową. Każda księżniczka w całym waszym murze dodaje wam dodatkowo jeden punkt. Tak samo każdy rycerz po jednym punkcie. A jeśli zdarzy się, że w waszym murze będzie zarówno rycerz, jak i księżniczka, czyli jako para, to każda taka para właśnie dostaje jeden punkt jeszcze więcej. Czyli 3 punkty za króla, 3 punkty za królową, jeden punkt za księżniczkę, tak samo jeden punkt za rycerza, a jeśli w zamku będziecie mieć zarówno księżniczkę, jak i rycerza, to jeszcze ekstra dostajecie jeden punkt za to, że stworzyliście z nimi parę. Wygrywa oczywiście gracz, który zdobył największą liczbę punktów. W przypadku remisu wygrywa osoba, która w swoim zamku posiada króla. Jeżeli nikt go nie ma, to wygrywa osoba, która posiada królową. Jeżeli nikt nie ma królowej, to wygrywa osoba, która posiada czarodzieja. Jeśli nawet i to nie przyniesie rezultatu, no to gra kończy się remisem. Jak pewnie zauważyliście, powiedziałem o królu, królowej, księżniczkach i rycerzach. Tylko delikatnie wspomniałem o czarodzieju, ale nie powiedziałem jego dodatkowych cech. I tak samo pewnie gdzieś wpadły Wam w oczy te otoż tutaj armaty. I właśnie teraz chciałem o nich powiedzieć, bo w tym wariancie gry zarówno czarodziej, jak i armaty są kartami specjalnymi.
Czarodziej posiada magiczną właściwość, gdyż raz w ciągu gry, to jest bardzo ważne, więc powtórzę, raz w ciągu gry osoba, która ma czarodzieja w swoim zamku, może dołożyć wyciągniętą kartę muru pomiędzy dwie inne karty dodane wcześniej do zamku. Pokażę Wam właśnie, jakby to wyglądało na tym przykładzie. Załóżmy, że właśnie to jest mój zamek. W swojej kolejce wybieram, znaczy losuję kartę, którą jest czarodziej z cyfrą 31, więc dokładam go do tego elementu zamku. Tura toczy się dalej, dochodzi ponownie do mojej kolejki i w swojej kolejce losuję kartę z cyfrą 28. I co wtedy? Mogę raz w ciągu gry zrobić taką rzecz, że tę kartę wstawię wcześniej do układu na moim murze. Czyli w zwykłej, standardowej rozgrywce, pamiętacie, nie mógłbym dołożyć tej karty tutaj, gdyż jest mniejsza niż ostatnia już w moim murze, ale czarodziej dzięki swojej właściwości i czarom sprawia, że raz w ciągu gry, jeśli oczywiście mam go już w swoim układzie, włożyć kartę mniejszą niż ostatnio dołożona gdzieś tutaj do mojego muru, dzięki czemu automatycznie jest szansa, że ten mur znacznie szybciej mi się powiększy do wymaganych 10 elementów. Jest jeden we wszystkich kartach, więc warto go sobie gdzieś tam włożyć, nawet jeśli będzie spora przepaść między ostatnio dołożoną a właśnie czarodziejem, z myślą taką, że zawsze pomiędzy tą a na przykład wcześniejsze będziemy mogli dołożyć jakąś o mniejszej wartości niż ta, która widnieje na czarodzieju. Dodatkowymi kartami, a są ich trzy w całym tutaj zestawie kart, to są armaty. One posiadają naprawdę prawdziwą siłę rażenia, bo gracz, który wyciągnie kartę z armatą i dołoży ją do swojego zamku, może jednocześnie usunąć ostatnią kartę ze zamku dowolnego gracza pod warunkiem, że nie jest to karta z basztą. Karta z basztą i płytka startowa z numerem 1 są odporne na siłę rażenia armaty. I kiedy usuniemy taką kartę, to ona już nie bierze udziału w dalszej grze, wyrzucamy ją poza gdzieś tutaj tą całą planszę. Czyli jeszcze raz, wlosuję jeden z graczy, przykładowo ten tutaj, ja troszeczkę przybliżę. O, jedna się wsunęła, to nie szkodzi. Ten gracz na przykład w swojej kolejce ma cyfrę 11, wylosował armatę z cyfrą 16, dokłada ją do swojego muru i może jednocześnie zniszczyć w moim układzie tę, którą mam położoną ostatnią, czyli na przykład tę kartę z czarodziejem.
Jeśli natomiast miałbym taki układ i ten gracz dołożyłby do swojego muru kartę z armatą, nie może zniszczyć mi tej karty, bo to jest właśnie ta baszta, więc musi obrać za cel innego zawodnika. No chyba że będzie taka sytuacja jak na przykład tutaj, nie wiem, czy widzicie, kiedy na przykład zarówno ja, jak i gracz jeszcze z tej strony, o, usunę troszeczkę tych kart, również ma basztę, więc ten tutaj, dokładając kartę z armatą do swojego układu, nie mógłby zniszczyć zarówno mojej karty, jak i tutaj kolejnego gracza, gdyż obydwoje jesteśmy chronieni basztą. Ale jeśli wystarczyłoby, że na przykład mielibyśmy ten gracz tę kartę, ten gracz, a to jest 46, więc już nie da się dołożyć za nią, ale gdyby to była baszta na przykład właśnie z numerem 11 i miałby kartę 17, to ten gracz dokładając do swojego układu armatę mógłby zniszczyć zarówno mi kartę, jak i temu graczowi. No i teraz wchodzi tutaj kalkulacja, co się bardziej opłaca zniszczyć i któremu graczowi, bo tak jak wspomniałem, karty z postaciami w tym dodatkowym wariancie, w którym też biorą udział czarodzieje i armaty, punktują dodatkowo o kolejne wartości, które mogą sprawić, że ten wynik będzie no, to ciężki do przewidzenia i naprawdę wysoki i czasami taką armatą możemy sprawić, że danemu graczowi nieco tę kalkulację i ten układ punktowy zaburzymy. Więc jak widzicie, warianty dwa, podstawowy i taki bardziej rozszerzony z rycerzami, księżniczkami, całym królestwem i plus jeszcze te armaty i czarodziej, które dodają tej negatywnej interakcji, co nie ukrywam, bardzo lubię w grach, więc tym bardziej ten wariant mi się podoba. Ja osobiście go też Wam polecam, jeśli będziecie grać w swoim gronie z nieco starszym towarzystwem. W wariancie tym podstawowym na pewno lepiej odnajdą się młode dzieci, więc warto z nimi właśnie zacząć od tego podstawowego, a kiedy dobrze nauczą się poznawać cyfry i zaczną już pomalutku uczyć się tej taktyki w grach, co jest możliwe oczywiście od lat najmłodszych, to oczywiście zaproponujcie i im ten nieco rozszerzony wariant, choćby zaczynając nawet od tych armat, co nie ukrywam, dzieciom często, nawet tym młodszym, które jeszcze nie do końca znają cyfry, bardzo się to podoba i mają bardzo dużą satysfakcję z tego, jak dołożą kartę armaty do swojego układu i zniszczą komuś innemu mur. No w drugą stronę to wygląda nieco inaczej, tam już nie do końca się tak bardzo cieszą, no ale na tym polega gra, żeby troszeczkę tych emocji było i żebyśmy dostarczali im, nawet tym najmłodszym.
Gra, tak podsumowując, według mnie bardzo dobra, za naprawdę nieduże pieniądze, a dająca bardzo dużo satysfakcji zarówno dzieciom, jak i tej takiej nieco starszej, wczesnej młodzieży. Już nie mówiąc o rodzicach, którzy oczywiście w tę grę z dziećmi powinni razem grać, żeby też te relacje między rodzicami a dziećmi były jeszcze większe. Wizualnie ona się prezentuje naprawdę bardzo ciekawie. Te główne płytki są wykonane z takiej twardej tektury, więc są raz, że się odznaczają kształtem, a dwa wykonaniem. Są naprawdę wykonane z solidnej tektury. Karty te do gry, no to są troszeczkę z cieńszego materiału, z takiego cienkiego papieru, ale on też nie jest jakiś byle jaki, więc spokojnie na wiele partii wam starczy, bez żadnego ryzyka, że zostanie uszkodzony. Same ilustracje są też bardzo ciekawe, dodające takiego klimatu i charakteru tej grze. Dzieciom na pewno się te wizerunki spodobają, bo pan Maciej naprawdę ma piękną kreskę, bardzo ładnie rysuje i to udowodnił też w tej właśnie grze, jaką jest Budowa Zamku. Ja ze swojej strony naprawdę bardzo mocno polecam. Gra nie tylko ćwicząca umiejętność zapamiętywania, bazując na takiej tej standardowej, bardzo znanej grze typu Memory, ale dodatkowo jeszcze uczy rywalizacji, uczy podejmowania decyzji i w trakcie, jakbyśmy rozwinęli nad tym młodym dzieciom o te dodatkowe karty, to uczy też radzenia sobie z pewnymi negatywnymi interakcjami, które mogą towarzyszyć w grach, a co zaprocentuje na pewno też w ich późniejszych relacjach z ludźmi. No, przynajmniej ja mam taką nadzieję, że właśnie tak będzie. Budowa zamku od wydawnictwa Fox Games. Bardzo dobra pozycja dla młodszych i nieco starszych dzieci, wraz oczywiście z rodzicami. Polecam serdecznie. A na dzień dzisiejszy dziękuję za obejrzenie filmu. Zapraszam oczywiście do subskrypcji, dzięki czemu będziecie na bieżąco, bo już niedługo wpadną na kanał nowe filmy z nowymi grami. A na dziś dziękuję. Życzę Wam samych udanych i bardzo przyjemnych gier. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!